Tu dzieci mają głos!
Sami opowiadamy o książkach.
I nie tylko!
Dzień dobry. Dzisiaj chcemy przedstawić serię dwóch książek od wydawnictwa Baba Ryba. Są to książki obrazkowe Na ryneczku oraz Jedziemy na wycieczkę. Cześć, Bartek.
Cześć.
Słuchaj, jedziemy na wycieczkę. Czy ty kiedyś byłeś na wycieczce?
Tak.
I jak ci się podobało?
Dobrze.
A gdzie byłeś na tej wycieczce, mogę zapytać?
Byłem na wycieczce do lasu.
Mhm. No właśnie. A ta książka jest książką obrazkową, która przedstawia ludzi, zwierzęta w różnych sytuacjach i w różnych jakby okolicznościach przyrody. Czy ty wiesz na przykład, czy pamiętasz, jakie są tutaj plenery przedstawione?
Tutaj są na wsi, wśród koni i w lesie.
Aha. A która z tych wycieczek w tej książce najbardziej ci się podoba?
Najbardziej mi się podoba w lesie.
W lesie. Słuchaj, a co jest ciekawego akurat w tym wydaniu?
Że tutaj są bardzo dużo szczegółów i dużo rzeczy, które można znaleźć.
A właśnie, są tutaj przepiękne przedstawione ilustracje i bardzo dużo, tak jak mówisz, szczegółów, takich pewnych drobnych rzeczy, które można sobie wyszukiwać. To jest książka Jedziemy na wycieczkę. Czy myślisz, że to jest taka książka wakacyjna?
Tak. Bo do wakacji fajnie jechać na wycieczkę.
A właśnie. Tutaj jeszcze z tyłu, może ja dopowiem, że są takie postacie narysowane ludzi, których można w książeczce szukać. Myślisz, że to dobry pomysł?
Tak. To świetna sprawa.
Naprawdę?
Tak.
Znalazłeś wszystkich?
Tak.
Naprawdę? Wszystkich ci się udało tutaj znaleźć?
Tak.
Słuchaj, fajnie. A druga sprawa to jest książka pod tytułem Na ryneczku. Jakby ten sam patent, również picturebook. I powiedz mi, czy ty wiesz, co to jest ryneczek w ogóle?
Tak. Na ryneczku się sprzedaje Warzywa i owoce.
O, no to widzę, że ty jesteś obcykany, wiesz co i jak. To prawda. A wiesz, kto wytwarza warzywa i owoce?
Tak.
A kto?
Rolnicy.
Rolnicy. No to słuchaj, no to ty mądry chłopak jesteś. Tak, zgadza się. Czy myślisz, że takie warzywa i owoce to zdrowe rzeczy?
Tak. Są zdrowe, bardzo lubią jeść.
Aha, a mogę dopytać, jakie najbardziej lubisz owoce?
Maliny.
O, malinki, super sprawa. Czy tutaj w tej książce również, podobnie jak w poprzedniej, wiele się dzieje? Dużo jest na tym obrazie, na tych obrazach rzeczy, dużo wydarzeń jest?
To jest bardzo dużo rzeczy do szukania.
A właśnie, bardzo dużo rzeczy się tutaj dzieje.
To jest pani w kasze, są dzieci, zwierzątka i bardzo jest kolorowa.
Właśnie, bardzo kolorowa, przepięknie namalowana wręcz. Słuchaj, a gdybyś miał wybrać, to która ci się bardziej podobała? Na ryneczku czy na wycieczkę?
Na wycieczkę.
No jasne, no, wycieczki są zawsze, też mi się wydaje, ciekawsze niż chodzenie na zakupy, chociaż są tacy, którzy uważają odwrotnie. Ale myślę, że obie książki są warte polecenia na czas wakacyjny jak najbardziej. A dlaczego ty byś polecił tę serię książeczek?
Są bardzo kolorowe i bardzo mi się podobały. Można wielu rzeczy szukać.
No właśnie, i uczyć się takiej bystrości.
No tak.
Super. Taka dla maluchów książeczka jak najbardziej spełnia swoją rolę, bo z tego co wiem, Bartuś, ty te książki cały czas przeglądasz.
Przeglądam cały czas. I jeszcze jedno. Wcale mi się nie nudzą.
Ach, stary, no to rewelacyjna rekomendacja. W takim razie polecamy wszystkim.
Polecamy.
Dziękuję ci bardzo za wywiad. Trzymaj się ciepło, pa.
Pa.